Jesteśmy w Ostii. No i właśnie dochodzimy deptakiem do morza. Ja już widzę. A za chwilę obrócę obiektyw i pokażę wam również. Ferajna gdzieś tam z tyłu maszeruje. Dokazują dzieciaki. No ale już powoli też zmęczeni. Dzisiaj na lajcie idziemy zobaczyć morze. No już będziemy się zbierać do wyjazdu. Nie wiem, czy będzie widać o samolot, ponieważ tutaj niedaleko jest lotnisko Fiumicino. Samoloty latają dosłownie co minutę. Zaraz pokażę wam morze. I moi drodzy, doszliśmy do molo w Ostii i widać już piękne morze. Także jesteśmy, Morze Tyrreńskie. Na redzie widać też statki. No powiem wam, słoneczko przyświeca. Jest ładnie. Powiedziałbym, że nawet pięknie. Karol, jak tam? Idziemy zobaczyć morze?
Nie.
<laughs> Karol mówi, że nie. No, zobaczymy. A ja idę. Wchodzimy na molo. No moi drodzy, zobaczyliśmy na plaży piękne budowle z piasku. Ktoś tu naprawdę się przyłożył. Ładnie to wygląda. A nasza wycieczka spaceruje molo. Tutaj stoi Neptun. Tam na morzu widać statki. Fale są dosyć spore. A tutaj nasza wycieczka. Carlos, Monika i Tosia. A tak się prezentuje Ostii. Właśnie oświetlone słońcem prosto z molo.
Te zabudowania ciągną się, końca nie widać. Morza szum, ptaków śpiew, złota plaża, ale nie ma drzew. Nie ma drzew, ale jest pięknie. Wciągajcie jod nosem. Schodzimy z molo, idziemy na plażę. Zobaczymy, czy ktoś odważy się zamoczyć. Jak nie stopy, to chociaż rękę, ale woda musi być zimna. Na dworze jest koło 10 stopni, no wieje mocno jak to nad morzem. Zobaczymy. Idziemy na plażę. Z bliska możemy pooglądać tutaj te piękne budowle. Fajnie to wygląda. Monika już ciągnie do morza, a Karol już tam jest. Zaraz go będziemy wyławiać, bo pewnie wszystko będzie miał mokre. Tocha, jak tam? Powiem wam, że ten piasek jest taki ciemniejszy jak nad polskim morzem. Tosia nie w butach! Ej! Zimna woda? No i już mamy mokre buty. Karol, wróć się. I spacer dziką plażą. Tak to wygląda. No dotknęliśmy wody. Nie jest jakoś lodowata, ale ciepła też nie jest. Trzeba uważać, bo
Tyłem.
fale dochodzą i w butach nie jest to wskazane. Karol, jak? Ciepła woda? Karol?
Nie chcę.
Zimna. No. Zobacz. A w tle oświetlone Ostii.
Muszelka!
Muszelkę znalazłaś. Zobaczcie, Tosia znalazła muszelkę. Odsłonimy. W słoneczku ją pokażemy. Ładna, z drugiej strony.
Brzydka.
Z drugiej strony biała. I jesteśmy w Fiumicino. Idziemy sobie takim deptakiem. Kuter za kutrem sobie stoi. A my idziemy w stronę morza.
To dlaczego tatuś...
Wycieczko.
To dlaczego tam...
Słoneczko przyświeca. Ładnie to wszystko się prezentuje. Liny skrzeczą.
Tata, ile jeszcze do tego morza?
Ale poważne kutry.
Tatuś.
Ile do morza? No nie wiem, no kilkaset metrów może.
No to ile minut?
5.
Okej, to liczę.
Dużo tych kuterków. A tam stoją jachciki. Zobaczcie, wszędzie pełno sieci. Tu już kutrów nie ma. Port został za nami. A tutaj widzimy wyjście w morze. Idziemy na ten cypel. Zobaczymy go. Dochodzimy do końca cyplu. Tu już tylko otwarte morze przed nami. Jakieś tam statki też widać. Tu pan łowi ryby. Fale dosyć duże, wieje, zimno. Ale co tam, widoki są piękne. Tu jakaś latarenka do wejścia do portu. No idziemy do samego końca. Popatrzeć na te fale, jakie tutaj dobijają do morza. No powiem wam, cudownie, wieje strasznie, ale widok usprawiedliwia to wszystko. Karol, jak tam?
Dobrze, cudownie.
Dobrze, Karol zadowolony, super. Dziewczyny też już gdzieś tam za nami.
O, ochlapało.
Tutaj pan łowi ryby. Idziemy wyjrzeć, gdzie te nasze dziewczyny. Idą tam.
Ochlapało mnie! Mamo!
Tośka, jak tam?
Czemu Karola opływała woda? Ja też chcę.
No to są takie fale, że go ochlapało.
No ale ja też tak chcę, żeby mnie ochlapała.
No to stój, zaraz się ochlapie.
No nie, nie chlapię.
Czekamy na falę.
Ja już
Tośka już mokra. Chlapie. O, uwaga. Ło!
Taka jest, nie? Ochlapała mnie cała fala. Super!
Karol, o matko, Karol to jest całkowicie mokry. Cała kurtka mokra.
Ciapo, ciapo, dół!
A mama?
Ciapo, ciapo, dół! Mama się nawet nie zbliżała.
Mama jest sucha. Mama się boi wody chyba.
Primo!
Tutaj polowanie. Polowanie, ptaki polują na ryby. Co chwilę się tu jakiś wynurza z wody.
Tatuś, a wiesz co było w pierwszym odcinku Wednesday? Były takie bardzo groźne ryby,
No nic, idziemy.
co jedni dokuczali
Kutry.
brat
I cały czas sieci tutaj, pełno sieci leży. Schną.
tym statkiem tak bardzo rzuca.
Tak, no dlatego jest przycumowany liniami.
Tatuś, a wiesz, że ta woda jest tak silna, że umie przeciąć pewnie, wiesz co, oponę. Dawno, dawno temu pęknięte.
Kuter, sieci nawinięte w gotowości do wypłynięcia w morze. A tutaj tak deptaczek wygląda. Pełno kawiarenek. Ludzie sobie spacerują. Chociaż zimno, bo wieje.
Ale nie na statku tak.
My też spacerujemy.
Tatuś.
Przyjechaliśmy jeszcze z drugiej strony Fiumicino. No próbujemy odnaleźć taką podróż sentymentalną zrobić i odnaleźć miejsce, gdzie kilkanaście lat temu byliśmy z Moniką. Tutaj na plaży się kąpaliśmy. No zobaczymy. Tak nie do końca pamiętam, gdzie to było, ale próbujemy. No może się uda. Tak mi się wydaje, że to tutaj. Tutaj mamy porcik jachtowy. Łajby stoją.
Jesteśmy po drugiej stronie tego portu rybackiego, gdzie byliśmy przed chwilą. No i idziemy. Chyba odnalazłem to miejsce. A tak tutaj właśnie latają samoloty. Obok jest lotnisko Fiumicino i co chwilę jakiś samolot przelatuje. Pięknie.